Hej, cześć, siemanko kolegowie, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w siódmym odcinku kariery Bayernu Monachium. I jak widzicie, okno transferowe zbliża się wielkimi krokami. Co do tego okna transferowego, oczywiście zrobimy transfery i wszystkie mecze, które są w styczniu, a mianowicie tylko z e, Hamburgerem i z Hoffenheim, czyli te dwa mecze sobie przesymuluję, ponieważ tak nie mam ochoty grać w FIFA, czy nie to, że ochoty, tylko tak mi nie idzie po prostu. Trochę się wypalam i po prostu muszę odpocząć od tej FIFA, ale spokojnie, odcinki będą. E, planuję jakąś serię z menadżera, ale tylko z trybu Let's Simulate. Możecie napisać swoje e, propozycje, jakim klubem mam zagrać w tej e, karierze Let's Simulate i ona będzie taką karierą zastępczą, ponieważ ten, te odcinki z Bayernem mogą się troszeczkę nie poja-, pojawiać, bo ja muszę odzyskać, nie wiem, chęć e, gry w tą FIFA, ponieważ jak ja na zawodowcu ledwo wygrywam Manchesterem United z Southampton, wygrywając jeden zero, to coś jest na rzecz. Ale wracając do, do sa-, do samego odcinka, jak widzicie, mam tutaj trzech, może cz-, pięciu zaznaczonych, e, zawodników, których chciałbym sprowadzić do swojego klubu. Najbardziej to e, zależy mi na Laporte i Mustafim. Aha, jeszcze zapomniałem, oczywiście musimy sprzedać jakichś zawodników. I teraz zgadnijcie, kogo sprzedamy. Oczywiście sprzedamy Badstubera, bo on jest niepotrzebny nam w ogóle. Pozycja, na której gra, jest nam potrzebna i dlatego chcę kupić aż trzech środkowych obrońców, tylko że ci panowie są po prostu słabi. Martineza to chyba wiecie dlaczego sprzedaję, jak nie wiecie, to polecam zobaczyć poprzednie odcinki. Liczymy, że ktoś ich kupi, przy okazji sobie już możemy nawet... Aha, jeszcze nie możemy sobie już złożyć, e, ofert za nich. Dobra, zatrzymujemy symulację. Tutaj mamy comiesięczny raport o juniorach, to mnie nie interesuje na razie zbytnio. Teraz przejdźmy do transferów i spróbujmy kupić. Może zaczniemy od Laporte, bo coś czuję, że Laporte będzie bardzo, bardzo dużo chciało za... Boże, jaki Laporte? Bilbao będzie chciało dużo za Laporte. Jak widzicie, też mówię od rzeczy czasami. I to może to jest powód mojego niedowalenia i mojej złej gry w FIFA. Ale okej, trzydzieści sześć milionów. Powinni się zgodzić, bo to jest tak po środku. Jak mi wyskoczą z czterdziestoma milionami, to będzie niefajnie. Dobra, teraz chciałbym jeszcze kupić Mustafiego na pewno. Damy im trzydzieści jeden i pół miliona euro. Taki dokładny jestem. trzydzieści jeden i pół miliona za Shkodrana Mustafiego. E, też, y, sugerowałem się waszymi propozycjami, które pisaliście w komentarzach pod, pod, pod ostatnim odcinkiem, na który naprawdę bardzo zapraszam. Okej, Niklasa Sule sobie na razie zostawimy. E, Sulego tak trochę słabo lubię, nie lubię go za bardzo, ale, ale chcę go kupić, <laughs> bo mam hajs. Okej, Leverkusen nie jest zainteresowane, e, żeby sprzedać nam Brandta.
A jakbym dawał dziesięć milionów za niego? Nie wiem, czy to nie jest za dużo. osiem. osiem milionów. Bo Brandt to też jest ciekawy zawodnik, który się może naprawdę rozwinąć. Ok, ciśniemy sobie tutaj trening. I Lewandowski awansował na dziewięć, na osiemdziesiąt dziewięć. Super, super, naprawdę super, fajnie, bardzo się cieszę. Ok, mam ofertę za Mario Götze do Walencji, no nie, no przepraszam bardzo, no ale to, to chyba jest jakiś żart, naprawdę. Ja wiem, że ja rozumiem z Walencji do Bayernu, to, to jest jakiś sens, ale z Bayernu do Walencji, no panowie, no nie oszukujmy się. Oni też są zainteresowani tą sprzedażą Wernera, więc dajmy wam także osiem milionów. Może się zgodzicie. Za Jeroma Boateng <laughs> jeszcze Wol-, do Wolfsburga. No panowie, no przepraszam bardzo, no ale to jest, to jest kpina, jeszcze czterdzieści dziewięć milionów, no naprawdę. Bądźmy poważni, bądźmy poważni. Okej, przyjęli trzydzieści sześć milionów, teraz tego pana trzeba jakoś, yy, przekonać, żeby przyszedł do naszego klubu. Tyle pieniędzy chyba starczy. Ponadto kluczowy zawodnik. Dobra. Raczej powinien się zgodzić. Rafinha chce więcej zarabiać. Dobra, zobaczymy, ile ty chcesz zarabiać więcej, bo jeżeli jakąś horrendalną sumę dacie, po prostu sprzedam, no. E, dobra, Rafinha, Rafinha. Ile ty chcesz? sto dwadzieścia. No nie ukrywam, że chciałbym, że, że chciałbym cię... Dobra, zaczekamy jeszcze z tym, mm, z tą podwyżką. Zobaczymy, ile nam zostanie i tak dalej itd. Okej, przy... Walencja przyjęła transfer Musta... dwieście tysięcy ty chcesz? Ziomeczku, nie no, spróbujemy sto osiemdziesiąt. Na razie. No, ważne, ważnego zawodnika mu dajmy. Oferta nie do przyjęcia, chcecie dwanaście. Mm, dobra, jeszcze do tego trzeba wrócić, ziomeczka. Ty chcesz trzydzieści pięć, to w sumie możemy dać nawet czterdzieści tysięcy. cztery lata i zmiennik. Dajmy mu zmiennika. Werner, on jest szybki, w ogóle taki dziki, w ogóle jest bardzo fajny. Fajny zawodnik, może też grać na napadzie. <laughs> Bułgaria, no przepraszam bardzo, no nie chcę was sterować. Propozycja Mario Götzego, która jest bardzo śmieszna. Ją oczywiście odrzucimy. Propozycja Arturo Vidal, Vidala do Arsenalu za pięćdziesiąt sześć milionów. Hmm. On ma dwadzieścia osiem lat. Wiecie co? Spróbujmy wyciągnąć za niego jak najwięcej. sześćdziesiąt sześć, największą sumę. Spróbujmy dać, jaka jest, y, proponowana tutaj w opinii dyrektora, dyrektora. W sumie tego Vidala to też tak średnio lubię, więc spróbujemy się potargować z, z Arsenalem. I Badstuber. Badstuber za jedenaście milionów do Olympique Lyon. Mogę chyba zaakceptować, ponieważ, y, chcę się pozbyć tego ziomeczka jak najszybciej. No, jeszcze jakąś wiadomość tutaj mamy, ale ona chyba nie jest zbytnio ważna dokładnie. Nie, nie była w ogóle ważna. Oferta transferowa za Roberta <laughs> Lewandowskiego.
<laughs> No ja przepraszam bardzo, no ale panowie z City, wy chyba sobie kpiny robicie, naprawdę, że wy, wy za taką cenę chcecie mi Roberta z-, y, kupić. Dobra, Wej, Wej, Wej Werner zaakceptował, świetnie. Za niedługo teraz jeszcze sobie przyjmiemy Aymerika Laporte, czyli mamy dwóch naprawdę bardzo fajnych, e, zawodników. Okej, ile nam zostało? W sumie zaczekamy, aż Mustafi, e, da nam znać, czy chce do nas dołączyć i czy przyjmie na, naszą propozycję, mm, propozycję kurczę tego, no, kontraktu. O, przyjął, czyli możemy dalej robić ewentualne, e, transfery. Czy on od-, czy ten Badstuber odejdzie do tego Lyonu, czy, czy nie? Oferty transferowe za Thomasa Millera. No. <laughs> Znowu, kurczę, śmieszna oferta ze strony City jeszcze w połowie sezonu, no nie przesadzę. Alaba za... Nie, no naprawdę, to, to, te, te oferty mnie obrażają w pewnym sensie, naprawdę, te oferty mnie obrażają. No i tak samo Atletico próbuje nam tego, e, Vidala, no to też im odpowiemy, bo może uda mi się go sprzedać, a to zawsze jest wciul pieniędzy. Prawie sześćdziesiąt siedem milionów <clears throat> za, za Vidala, czyli możliwe jest, że go sprzedamy. Za Javi Martineza. O, uuu, Real Madryt chce Javiego Martineza. W sumie dobra. Proszę, bierzcie go, ja go nie chcę. Może iść do Realu Madryt jako zmiennik albo coś. Dobra, Badstuber przechodzi do Lyonu, więc jest spoko. Jeszcze Bacz, Boże, ten Martinez może oddać. Okej, co miesięczny raport zwiadowczy. Dobra, gówno, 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 gówno. Ty jesteś fajny, ciebie zostawię. Okej, lecimy kolejne. Gówno, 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 gówno. Okej, Atletico uznało, że nie chce wydawać prawie sześćdziesięciu siedmiu milionów na Vidala. Oferta transferowa za Thomasa Millera. No kurczę, no nie, nie, nie chcę go sprzedawać, naprawdę nie chcę. I chyba się sprzedał Vidal, tak mi się wydaje. Martinez przeszedł i Vidal tak samo, czyli y, mamy miejsce na przykład dla Thiago. Thiago też jest fajny. Dobra, za tego Dahuda dajmy sobie Mustafiego czy Laporte. Oto jest pytanie. Niby Mustafi może, albo dam, nie, dam Laporte, bo jednak Laporte on będzie występować częściej. Dobra, ciśniemy z symulacją. Mustafi będzie się sam rozwijać. Bardziej mi zależy na, na Laporte. Tak poza tym nic ciekawego tutaj w tej sesji treningowej nie było. Okej, kogo jeszcze mamy na liście życzeń? Mamy Sule i Brandta. Jeszcze raz spróbujemy kupić Brandta. Oni tam chyba chcieli dwanaście milionów, no to możemy im dać, mamy wciul hajsu. Proszę bardzo, Julian Brandt. A tego Sule chyba sobie zostawimy, bo zobaczę, ile w tym momencie mamy środkowych obrońców, żeby nie było przesytu i żeby mógł każdy grać. Tylko gdzie jest raport dotyczący składu? Tu jest.
Okay, w tym momencie mamy raz, dwa, trzy, cztery, czterech środkowych obrońców. Sule się przyda. Więc spróbujmy go kupić. A w zasadzie nie spróbujmy, tylko go kupmy, bo ja go na pewno kupię, bo mam tyle pieniędzy, że wydaje niczym, kurczę, ten prezydent Manchesteru City. Okay, oferta transferowa za Mario Götze. Odrzuć ofertę. Nie dość, że chcę zostawić Götzego, to jeszcze Götze w Atletico, no tak średnio to wygląda. Dobra, mamy wciul pieniędzy, czyli zastanówmy się, kogo możemy kupić. Może Pogbę? O, Pogba byłby dobrym pomysłem. Chcę kupić Pogbę, to kupię Pogbę, tak? Dobra, biuro. Znaczy nie wiem, czy wystarczy mi pieniędzy, bo Pogba może być troszeczkę drogi. Ale mnie nie stać, mnie nie stać. Paul Pogba. Jeju. W P S G jesteś? No kurczę, P S G go kupiło i nie będzie chciał się przejąć. Kurde. Dobra, Rafał, myśl, kogo możesz kupić drogiego. Zaznaczam drogiego. Czekaj, wejdę sobie w So FIFA, Symy, Search. Segregujemy wobec, według overalla, znaczy się? No nie ma, no. Nie ma nikogo ciekawego. A sam jakiś ciekawszy? Nie wiem, De Bruyne bym mógł ewentualnie kupić. De Bruyne. Zaproponujemy City kupno. On jest City? Od kiedy? Lol. Chyba niedawno musiał dołączyć. Spróbujmy dać za De Bruyne równe siedemdziesiąt milionów. Przecież on gra w City, ja mam downa. Przecież on się przeniósł do City. Sule nie chce, abyśmy... Co? Naprawdę? Kto... Kto mi wykupił Sule? Czy ja mogę wiedzieć? Czy ja mogę to gdzieś sprawdzić? Pro, a proszę, ja nie chcę kontraktów sprawdzać. Ja chcę, czy ktoś mi kupił Sule. No to tak, że... Kurczę, oni się odważyli. Oferta nie do przyjęcia. dziewięćdziesiąt siedem milionów. No panowie, no nie, nie przesadzajmy, naprawdę. Czy, dziewię-, czy Kevin De Bruyne jest warty dziewięćdziesiąt baniek? Czekajcie, co było? Oferta transferu przyjęta, okej. Teraz ile ty chcesz? A czterdzieści pięć tysięcy tylko, no mało. Dajmy cię jako zmiennika, proszę bardzo. Oferta transferowa za Mario. Co oni się wzięli za tego Götzego, ja go nie sprzedam. Okej, więc symulujemy mecz. Mam nadzieję, że nie przegramy. No przepraszam bardzo, ale te symulacje są chore. Te symulacje są chore. Ale co to ma być? Czy na serio niemożliwym jest wygrać z znacznie słabszym klubem, grając z Bayernem Monachium, wygrać na wyjeździe? Ja przepraszam bardzo, ale to jest chore. Naprawdę chore. Dobra, nadal są te dziewięćdziesiąt siedem milionów, no, dajmy wam dziewięćdziesiąt. Chyba się u-, uwezmą, uwezmą jest takie słowo w ogóle?
No będą, będą chcieli. Kurde, te dziewięćdziesiąt milionów? Czy ja bym mógł nawet wydać te dziewięćdziesiąt milionów, ale... Ale kurczę ten, po co tak wydawać pieniążki? Pi-, pieniążki, dobra, dziewięćdziesiąt milionów. Ty chcesz zarabiać dwieście pięćdziesiąt. A możesz se zarabiać, ja mam pieniądze. Kluczowy zawodnik, proszę bardzo. Kevin De Bruyne prawdopodobnie za niedługo na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent zostanie naszym zawodnikiem. Dobrze, jeszcze tam Rafinha nam płacze, że chce więcej zarabiać. My mamy pieniądze. Nasz stać. I kurczę, kupimy go. Boże, damy mu więcej pieniędzy. No sto dwadzieścia tysięcy chcesz. Nie wiem, czy zawodnik takiej klasy jak ty powinien tyle zarabiać. Ale proszę bardzo. Niech ci będzie. Jak ma ci być lepiej i te sprawy, to dobrze. Okidoki, Kevin De Bruyne przyjął nasz cudowny kontrakt. Okej, mamy następny mecz, gramy z Hoffenheim. I ja mam nadzieję, że to wygramy, bo jak nie, to będzie mi tak przykro, że ja nie mogę. Że zobaczcie, jaki mamy skład. Nie wiem, może przez to, że ten Costa jest, kurczę, że on gra, że nie wychodzimy najsilniejszym składem. To może dlatego, ale to jest bez sensu w takim razie, że kurczę, tak trzeba. Dobra, ty tu, a ty tu, o, w ten sposób. Jest teraz ład, porządek, jest cudownie i w ogóle. Okej, ciśniemy z symulacją z Hoffenheim. dwa zero. Można, można. Tylko u siebie wygrywamy cały czas. Okej, największe transfery to... Dwa największe transfery są z naszym udziałem. De Bruyne do nas i Vidal do Arsenalu. Jeszcze to sobie zobaczmy na zakładkę nowe transfery, bo może jakiś fajny się trafi. Okej, oferta transferowa za Sebastiana Rode. siedemnaście milionów chce Celta Vigo i chyba mogę to zaakceptować, bo Rode i tak mało co gra i w ogóle nie będzie z niego większego pożytku, no to mogę go. Xabi Alonso odchodzi z klubu, ja wiedziałem, że tak to będzie. I przejdzie do Atletico Madryt. No ciekawe, ciekawe. Wow, Pastore do Atletico. No nieźle. Luis Gustavo do Walencji. Z takich ciekawszych. No i koniec okna transferowego. Przesymulujmy sobie do następnego spotkania. Zobaczymy, z kim będziemy grać, ale to po treningu. Alaba już ma nawet fajne te statystyki. Starkę do Augsburga. No dobrze, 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 niech będzie. Ciekawa kadra, ale my ją rzucimy, ponieważ chcę się skupić tylko i wyłącznie na yy, kurczę pieczone tym klubie. Na tym, okej, dziękuję wam wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że filmik z transferów wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, bo one naprawdę motywują i pomagają rozwijać kanał. Yy, Ponadto z jeszcze minimalnych ogłoszeń parafialnych to to, iż yy, tej kariery Bayernem Monachium może nie być przez pewien czas, bo muszę odzyskać siły, chęć grania w FIFA. Ewentualnie może się pojawić coś yy, związane z FIFą, ale nie będzie to koniecznie yy, jako gra FIFA, tylko jakiś Ultimate Team, no nie wiecie chyba, o co mi chodzi. Yy, Bądź zrobimy sobie jakąś nową karierę z Let's Simulate. Okej, dziękuję wszystkim za uwagę. Zostawcie łapkę w górę, suba. Do zobaczenia, cześć i pa.